Jest takie jedno danie od Twojej babci, które możesz jeść cały czas i nigdy się nie znudzi, i są to prażuchy. Na początku ziemniaki mączyste obieramy i gotujemy w osolonej wodzie. Tylko do tego etapu to wygląda jak przepis na zwykłe gotowane ziemniaki. Ziemniaki się gotują, a my zabieramy się za krojenie cebulki i podsmażanie razem z boczkiem. Ja użyłam pancetty. I tak polski boczek od włoskiej pancetty różni się smakiem. Czekamy, aż całość się zezłoci, a boczek będzie chrupiący. Z ugotowanych ziemniaków odlewamy wodę, żeby została na dnie, dajemy mąkę i zaparzamy dziesięć minut. Po tym czasie ubijamy gotowe już ciasto, które zaraz możemy wyłożyć na talerz. I pamiętajcie, czym więcej dodamy mąki, tym ciasto będzie twardsze. Prażuchy mamy gotowe, czyli bardzo delikatne kluseczki, które podajemy z boczkiem, cebulką oraz oczywiście śmietaną. Zdecydowanie jest to takie danie, którego nie da się skończyć i jest przepyszne zarówno na ciepło, jak i